Witajcie, to znowu ja, Nataniello. Dzisiaj budujemy portal do Netheru. Jak ten filmik się spodoba, to w następnym zrobię portal do Kresu. Ale teraz właśnie musimy zbudować portal do Netheru. Buduje się to chyba tak.
Co to jest ten eter?
To jest taka kraina, gdzie występują liczne potwory, różne rzeczy. Ej.
A co to za mały Minecraftowiec przyszedł?
Natan.
Przedstaw się nam.
A. A.
No dobra, możemy już zaczynać. Przenosimy się do Netheru, bo ten odcinek jest o Netherze. Jesteśmy w całkiem dziwnym...
Ale kraina.
No naprawdę, jesteśmy w całkiem dziwnym miejscu. I, a, tutaj jest pełno portali, nawet Endermani chodzą, chociaż ich tutaj wcale nie powinno być. Ale wysadzimy sobie T N T, bo to moja ulubiona czynność. Najważniejsze, że w Netherze można spotkać różne potwory, na przykład gasty, czyli takie latające duchy, pigliny, o tak przestań!
Mogę zniszczyć portal. Natan, zniszczyć portal.
Pi- pigliny zombie, różne kostki magmy i różne inne potwory, ponieważ ten świat jest pełen potworów i jest trudny. A tutaj mamy kolejny portal, może go podpalimy. I taki portal robi się powrotnie, żeby wrócić do domu.
Dobra.